W ramach projektu Ocalić od zapomnienia spotykamy się dzisiaj z panią Urszulą Szot.
Ja znam tych historii całą masę. One mają różny wydźwięk. Oczywiście najbardziej takie spektakularne jest to, co się wydarzyło w czasie drugiej wojny światowej, ale trudno w, w tym przypadku mówić o jakich, o jakichś anegdotach, prawda? To są wydarzenia z pierwszych dni września i potem z trzydziestego dziewiątego roku i potem z sierpnia czterdziestego drugiego, kiedy likwidowano getto. To jest, to jest, to są te wydarzenia najbardziej takie zapadające, zapadające w pamięć. Tutaj przy tej okazji jeszcze, ponieważ mówię, że znam bardzo dużo tych okoliczności, chciałam, chciałam Wam pokazać książkę. Przypuszczam, a raczej jestem pewna, że jest to jedyna książka w Polsce w tej chwili. Jest to książka tak zwana Księga Pamięci Wieruszowskich Żydów. To jest historia tych, którzy ocaleli, albo tych, którzy tuż przed drugą wojną światową wyjechali i wspominają to, co pamiętali z Wieruszowa. Nigdzie nie ma informacji o wieruszowskich Żydach takich pełnych, jak tutaj właśnie. No, cała rzecz jest właśnie, jest sporo ilustracji w jednej i w drugiej części. Tutaj nie, bo, bo to jest już pozycja, która się ukazała w momencie, kiedy ja miałam materiały już z tej Księgi Pamięci, więc wykorzystałam to, ale to jest, no to jest minimum, to jest, to jest tak mała cząstka tych informacji, które tu są zawarte, że, że no to jest jakby taka zapowiedź tylko tego, co może być. Ze zdjęciami. Część zdjęć jest z Księgi Pamięci, a część jest zdjęć dostępnych, które dostępnych i w internecie, i nie tylko, które zbierają ludzie, którzy się interesują historią Wieruszowa. Czy pan Szacwajer, czy pan Grądziel, to gdzieś przy współpracy, szczególnie z panem Grądzielem, mogłam te informacje, te, te zdjęcia tutaj zdobyć. Tak, oczywiście. Mam taki kontakt mailowy z kilkunastoma osobami, ale ten kontakt pojawił się już wtedy, kiedy powstała strona nasza Śladami wieruszowskich Żydów, a ona z kolei powstała w wyniku projektu, w którym brała udział jedna z klas w dwa tysiące czternastym roku, projektu noszącego tytuł Szkoła Dialogu. I w wyniku tego projektu, czyli jednym z elementów tego projektu była właśnie strona na Facebooku. I kiedy ona zaczęła się ukazywać, kiedy pojawiały się tam różne informacje, to wtedy zaczęli się do nas odzywać właśnie potomkowie mieszkańców, dawnych mieszkańców Wieruszowa. Do dzisiejszego dnia mam kontakt z kilkunastoma osobami z całego świata, bo i z Austrii, i z Francji, i z Izraela jest kilka osób, i ze Stanów są osoby tam, i, i z Argentyny jest jedna z, jedna z wnuczek właśnie człowieka, który tu się urodził, a, a jeszcze przed wojną udało mu się wyjechać. Bardzo, bardzo pozytywne. Bardzo pozytywne. <clears throat> Przepraszam. Chcą wiedzieć jak najwięcej o tym, co było. Mają trochę informacji. Szukamy wzajemnie. Ja wiele godzin spędziłam w różnych archiwach, sprawdzając różne, różne informacje, które tam się znajdowały. Wymieniamy się tymi informacjami, ale ich interesuje także to, jak ten Wieruszów wygląda dzisiaj, bo to są przecież gdzieś tam ulice, miejsca się nie zmieniły. I oni wiedzą, że tutaj po tych, po tych ulicach chodzili ich przodkowie i, i to ich interesuje. O, trudno tu też powiedzieć. To, to cykl powstał jakby na, w odpowiedzi na to nasze powiedzenie, cudze chwalicie, swego nie znacie. I cóż, no, Gołuchów może, może Śmiełów, może gdzieś tu bliżej. O, Kościół Świętego Rocha, to jest jeszcze jedna publikacja, której tutaj nie ma, a którą też popełniłam. Cała historia i, i wystrój kościoła, który w tej chwili, którego jakby renowacja jest w tej chwili na ukończeniu. Także to są wszystko takie miejsca, które mają swój sentyment i chętnie, chętnie zebrałam to właśnie w taką formę, żeby, żeby ci wszyscy, którzy tu mieszkają, Wiedzieli, że obok nas, obok nas jest tyle miejsc, które, które warto zobaczyć, o których warto wiedzieć, o których, czy obok których nie warto przechodzić obojętnie. Także takiego akurat szczególnego nie ma, bo one wszystkie dla mnie mają jakąś, jakąś wartość, były jakimś zaskoczeniem w pewnym momencie, kiedy gdzieś tam docierałam. Jak najwięcej mówić, jak najwięcej pokazywać. Pokazywać może, bo, bo obraz bardziej dociera. Przy okazji obrazu, zdjęcia pojawiają się te informacje też dokładne, szczegółowe i to wszystko powoduje, że, że ta historia jest znana, może być propagowana. W tej chwili dość popularne jest takie tworzenie historii własnych rodzin, poszukiwanie źródeł, gdzieś tam korzeni. I wielu ludzi coś takiego nakładem własnych środków wydaje, publikuje. To dla rodziny danej jest bardzo ważne. No może dla kogoś, kto nie zna, te, te koligacje wszystkie i powiązania są, mogą być do pewnego stopnia nieciekawe, może nudne, ale dla rodziny i to takiej dość, dość szerokiej, to jest istotne. A przy okazji tego typu wspomnień pojawiają się właśnie też informacje o, o miejscu, gdzie ci ludzie żyli, a więc tu o, o tych, tych lokalnych terenach, rejonach. Poza tym był taki, był taki pomysł, aby stworzyć monografię Wieruszowa. To jest coś bardzo potrzebnego. No niestety upadł w tej chwili. I myślę, że jakimś tam takim uzupełnieniem może pewnym tego, tego pomysłu są właśnie te publikacje, które różni ludzie wydają, przede wszystkim z, ze zdjęciami, bo, bo i z, z opracowaniami tych zdjęć, bo to jest istotne. Także, ale monografia, czyli taka całościowa historia miasta, okolic byłaby bardzo potrzebna. W tej chwili nie. W tej chwili to jest dzieje wieruszowskich Żydów, to jest mój cel, napisanie tego takiego opracowania.